Program sponsorowały Browary Warszawskie Królewskie, producent piwa bezalkoholowego Złoty Król.
Tak, kiedyś obcięłam włosy, króciutko. Ale tylko z długimi tak naprawdę czuję się sobą. Dla mnie włosy to coś bardzo ważnego. Nie może być mowy o łupieżu. Używałam Head and Shoulders czasami, a teraz używam go stale. Nie dlatego, że mam problem, tylko po to, żeby go nie mieć i nigdy nie myśleć o łupieżu. Podoba mi się to, co robi z włosami. Są miłe w dotyku. Świetne. Każdego dnia.
Head and Shoulders. Zapomnij o łupieżu, miej piękne włosy.
Dzwoń już teraz 0774 806. Tu poznasz super dziewczyny, które rozbawią cię do łez. Tutaj zabawa nigdy się nie kończy. Zadzwoń 0774 806. Będziesz tu zawsze wracał. Tak miło można porozmawiać tylko tutaj. Być może ona czeka właśnie na ciebie. Pamiętaj 0774 806. Tylko tu poznasz fajne, odlotowe towarzystwo.
Zadzwoń pod numer 0774 501 i podaj swoją datę urodzenia, dzień, miesiąc i rok. W tych liczbach zapisana jest tajemnica Twojego życia. Pomożemy Ci ją odkryć. Chcesz wiedzieć więcej o sobie i swoich najbliższych? Nie zastanawiaj się dłużej. Dzwoń. 0774 501. Pomogliśmy już wielu ludziom. Dołącz do nich.
Straciłam zaufanie do swojego przyjaciela.
Z czego wynika moja zła życiowa passa?
Obawiam się o przyszłość moich dzieci.
Mam kłopoty zdrowotne, jak temu zaradzić?
0784 074. Spójrz w gwiazdy oczami doświadczonego astrologa Dawida Harkleya i poznaj swoje przeznaczenie. Przyszłość bez tajemnic dla Ciebie i Twoich najbliższych. Horoskop indywidualny pomoże Ci rozwiązać Twoje najważniejsze problemy. Dzwoń 0784 074.